Siema, z tej strony DoMManU i witam was w trzecim odcinku Dobre, ale droższe, w którym przygotowałem dla was szaloną hybrydę wartą 1 400 000 monet na Xboxie, 1 600 000 monet na PlayStation i 1 900 000 monet na PC, która opiera się głównie o zawodników z Francji, no ale co ważne, nie ma tutaj zbyt wielu tak oklepanych i powszechnie znanych od początku gry kart jak Kimpembe czy Ferland Mendy, no aczkolwiek jak widać, tych piłkarzy w razie potrzeby bez problemu da się wrzucić do tej drużyny, która jest dość mocno zbalansowana cenowo, ponieważ nie ma tutaj jednej wielkiej gwiazdy, która pochłonęłaby połowę budżetu, a ci najpotężniejsi, czyli Sterling, Guendouzi oraz Upamecano, kosztują kolejno w chwili montowania tego filmiku około 290, 220 i 200 tysięcy monet. Niniejszy zespół stworzony jest w domyśle do gry na formacji 4-3-2-1, bowiem mamy tutaj trzech środkowych pomocników z podstawowym pojęciem o każdym elemencie gry, jednak jak dobrze wiemy, Claude Maurici nie dość, że ma zawrotne 90 tempa, to posiada również 4 gwiazdki sztuczek, a to pozwala nam w razie potrzeby przełączyć ustawienie w trakcie meczu na chociażby 4-4-2, 4-2-2-2, 4-2-3-1, czy chociażby formację z pięcioma obrońcami jak 5-3-2. No i to jest oczywiście sporym atutem, no bo ta drużyna nie niesie ze sobą żadnych większych ograniczeń, a jej budowanie rozpocząłem od Guendouziego. Nie ukrywam, że Francuz ostatnio rozszalał nam się w Ultimate Team i ja sam używam go od dobrych 2 tygodni, ponieważ to jest piłkarz będący w mecie gry. Teoretycznie on ledwo co łapie się do gangu Gullita, bo ma 81 defa i tylko 80 strzałów, ale tak naprawdę w samej grze mierzy 185 cm wzrostu, jest szybki, do tego szeroki i nie daje się pomiatać byle komu, dzięki czemu można liczyć na jego wsparcie w defensywie, a także ofensywie. Bo chociaż zdobywane przez niego bramki nie są najefektowniejsze, to Guendouzi wie, gdzie i kiedy się ustawić, żeby wpisać się na listę strzelców. Aczkolwiek na nią najczęściej wpisują się oczywiście Bamba, Jonathan David oraz Sterling. Jak dobrze wiemy, z tej trójki tylko napastnik z Kanady nie posiada nawet 4 gwiazdek sztuczek, ale za to pochwalić może się on maksymalnie ocenioną słabszą nogą, przez co sztuczki w jego przypadku są o wiele rzadziej potrzebne, bo Davidem możemy pozwolić sobie na intuicyjne strzały z każdej pozycji, będąc ustawionym w dowolny sposób do bramki, ponieważ jego wykończenie ocenione na 93 pozwala nam realnie liczyć na zdobycie gola w takich sytuacjach. Lecz, co też ważne, napastnik Lille tak naprawdę w samej grze ma 89, a nie tak jak podaje karta 86 oceny ogólnej.
A to powoduje, że jest on prawdziwą ukrytą bestią i to niewiele mniejszą od Raheema Sterlinga, którego zwykła karta nie dorównuje popularnością na lewym skrzydle Sadio Mane czy Sonowi, co może być nieco niezrozumiałe, bo przecież Anglik posiada unikalną sylwetkę i własny styl biegania, który sprawia, że delikatnie mówiąc, piłka odbija mu się pod nogi. To jest ten typ piłkarza, który pomimo przeciętnego wzrostu oraz siły nie daje się brać na bara najpotężniejszym stoperom, a wręcz jeśli podczas dryblingu straci już piłkę, to często po ułamku sekundy sam odbiera ją z powrotem, by biec dalej. Dzika karta Sterlinga jest na tyle dobra, że można nią grać, mówiąc kolokwialnie, na pałę, bez większego przykładania się do precyzji dryblingu, no bo on i tak będzie mijać obrońców, świetnie rozgrywać i zdobywać bramki, co sprawia, że cena za jego kartę nie wzięła się znikąd i że realnie jest on największą gwiazdą tej drużyny, w której oczywiście można liczyć również na Jonathana Bambę, no aczkolwiek jego kartę, tak jak Kante, mającego tutaj za zadanie głównie wspierać defensywę, omówiliśmy już kiedyś na tym kanale. Niemniej jednak tą ekipą z racji na występujących tutaj w pomocy i ataku piłkarzy, a także oczekującego w szesnastce Davida, który uderzać może na oślep z każdej pozycji, gra się bardzo przyjemnie w ataku pozycyjnym, jak i z kontry, ale przede wszystkim bardzo przyjemnie penetruje się nią pole karne. Nawet ja, wielki miłośnik strzelania z dystansu, w przypadku tej drużyny wolałem nękać rywala i pewnie wjeżdżać do jego bramki, niż bawić się w uderzenia za szesnastki, które przecież zawsze może wyjąć bramkarz. No jednak po prostu mając piłkę przy nodze takiego Sterlinga, aż chce się biec i kiwać dalej, niż tracić ją na strzał z dystansu, który w FIFA 22 i tak wpada całkiem sporo. Zmieniając jednak temat i przechodząc z ataku do defensywy, jak widać w tej ekipie na bramce wylądował Mike Maignan z AC Milanu, który na przestrzeni ostatnich tygodni parę razy sprawił mi problemy, no i muszę przyznać, że nie był to przypadek, bo Francuz wcale nie broni gorzej od takiego Donnarummy, a już na pewno jest lepszy od swojego rodaka Hugo Llorisa. Idąc dalej, na bokach obrony wylądowali tutaj The Line oraz Alexander Arnold, którzy realnie w samej grze mają kolejno 86 oraz 85 oceny ogólnej, dzięki czemu są prawdziwymi konkurentami dla Mendiego, Hernandeza czy Hakimiego. I w ich grze czuć siłę oraz umiejętności, bo można liczyć na ich wsparcie zarówno w defensywie, jak i akcjach ofensywnych. No aczkolwiek, co ciekawe, realnie w samej grze nieco lepszym piłkarzem wydaje się być The Line, co wynikać może chociażby z tego, że Francuz jest widocznie silniejszy od Anglika, z tym, że wciąż sporo brakuje mu tej umiejętności, by zbliżyć się do Upamecano, bowiem jeżeli chodzi o tego pana, faktycznie ma on moc, jest duży i szybki, z tym, że jego realne tempo rozkłada się na 74 przyspieszenia i aż 96 szybkości biegu, co sprawia, że jego pace bardziej widoczny jest na dużym dystansie, no a także, że nie jest to niestety najlepszy zawodnik do grania chociażby w małych opóźnieniach, których my Polacy doświadczamy niestety często. Dlatego jeśli u kogoś występują takie problemy, to może lepiej zostać jednak po prostu przy zwykłym Kimpembe.
Natomiast nie zmienia to faktu, że ten zespół jest wart przetestowania, polecenia i nawet jeśli kogoś na niego nie stać, albo budowanie takiej drużyny będzie w jego przypadku mało rozsądne z racji na posiadanie wielu ciekawych, niewymiennych kart, to warto zobaczyć chociaż, co tak naprawdę potrafią piłkarze tacy jak Sterling, Guendouzi, Delaney, Mignon czy Jonathan David, no bo to są zawodnicy, którzy wielu graczom bardzo szybko mogą przypaść do gustu. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!